On tam skoczy. No, dobra już. No. Mam trzy sekundy. Dwie. Jedno. Cześć, oto special na sześćdziesiąt subów i, i w końcu nam się udało dobić sześćdziesiąt subów. No i prawdopodobnie po tym odcinku mi spadnie na pięćdziesiąt dziewięć. No i, i znowu jest Among Us, bo wyszła aktualizacja, którą nagrywam rok za późno. Ale, ale, i no i tak postanowiłem nagrać znowu Among Us i chcę ją ogarnąć. Dobrze, mm, zobaczmy sobie mapę. Ym, gość ze wspaniałym nickiem, który hostuje tą niesamowitą grę. Dobra, zmieńmy sobie kolor na biały oczywiście. Bo bardzo, bardzo ważne, bardzo ważne to jest w tej grze. Czy, czy to jest gość, który będzie wszystkich banował? Dokładnie, fantastycznie, kocham takich ludzi. Dołączmy do... Mm, to już za zaskoczenie. Rozładowana bateria, siedemnaście procent. To nie jest rozładowana bateria. Dobrze, zacznij. A nie mówiłem? Yy, no nie mówiłeś. Dobrze, zaczynamy. I co, będę crewmate'em? Wow, ale zaskoczenie. Dobra, jestem crewmate'em. Jezu Chryste, ile tasków. Dobra, idziemy sobie zrobić śmieci. Już pięćset lat nikomu nie mówię, że mam jakiegoś visual taska, bo nie chcę. I co, zabije mnie? Wow, wow, nie zabił. Światło zrobił, no to fantastycznie, dobra. Czarny, ojojoj, czarny, czarny, co ty tam? Co ty tam zrobiłeś? No coś, coś te czarny podejrzany, ba bardzo czarny. A, super. W sensie to taki niby ma special być, nie? Bo, bo wiesz, bo, bo jak powracam do Among Us, nie będę go... Dobra, co tutaj mamy? Polas, lokalka. A, spoko, czcionka inna. Cza... Czarny... Sto... Zgadujemy. O Boże, zgadujemy ten, zgadujemy impostora. Czarny sto procent. Czarny. Szedłeś w drugą... Jakieś tam słabe argumenty podam. Stronę, jak sabotaż się zaczął.
Dobrze. Wow, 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 wow. Skłoniłem ich do zagłosowania na czarnego. Niesamowite. Ale oczywiście ten jeden głos. Dobrze, no one was ejected. Cóż za zaskoczenie. Dobra, idziemy w końcu zrobić te światła. Dawno nie grałem w Among Us, więc no, mm, a, a, o Boże, Ziuziu, ty mnie zabijesz. Ba, bardzo fajnie. Lolo. Mimi. Wow, dołączyłem do niego. No super, cooldown na czterdzieści pięć i najmniejszy speed na świecie. I co, pewnie teraz będę impo. No, no, no. Przynajmniej początkowy cooldown jest na dziesięć zawsze. Dobra, fejkujemy sobie profesjonalnie kartę. Zabijamy go profesjonalnie. Profesjonalnie wskakujemy do venta i profesjonalnie zostaniemy prawdopodobnie przyłapani. Dobrze, zobaczmy, czy oni tutaj to ciało zreportują. Przecież oni w sumie widzieli, że do admina szedłem. Robić self-report. Aha, super. To co? Najlepszy tekst. Oczywiście to wiecie, no to, to, to... Jezu, no. Dobra, tam. Black safe, I have scan, super. Czyli dobrze, czarny czysty. O Boże, oni... Aha, super voting time. Red. What? Dobra, dodajemy na red koronę. Red. No, oczywiście, kocham zyczko. Na kogo zagłosował mój drugi? Na skipa dał drugi impostor. No najlepiej, zamiast próbować wywalić crewmate'a, to on próbuje sobie skipować. Dobrze, no to ma sens. No i wyszedł gość. Dziękujemy. No i teraz cooldown czterdzieści sekund. Ba, bardzo śmieszne. Nie gadaj, że my wygramy w ten sposób, że wszyscy wyjdą. Dobra, fejkujemy. Jezu, aha. Super. Dobra, pofejkowaliśmy kabelki. W sumie po co ja to robię, skoro i tak nikt tego nie widzi. No a ten już głosuje od razu, no najlepiej. O, super! Mój, mój kolega, powiedzmy, że kolega wyszedł. I was with Mimi, see my scan, please. Czy on wcisnął to tylko po to, aby, aby po prostu... Eu estava com a Mimi. Oczywiście. Czy on wcisnął emergency, żeby powiedzieć, że ma skana? Wow, wow. Wow, głosujemy z pomarańczowym na tą samą osobę jak na razie ciągle. No to niesamowite, na, na, na fa- fantastyczne. Dobrze. Mm.
A jeszcze śmieję. A no to Boże święty, zapomniałem, że jestem impostorem. Mm, fantastycznie. Dobra, zróbmy sobie światła, które nie wiadomo dlaczego są na zielono. O Boże święty. Dobrze. Idziemy sobie naprawiać e, światła. No ja im naprawię, żeby nie było, że wiecie, że tak podejrzane, nie? Żyćko. Proszę, no naprawiłem wam światełka. Oczywiście nikt tego nie mógł widzieć, bo czemu ktoś miałby to widzieć? Dobra, teraz wskoczę do Wenta. Ciekawe, czy ktoś przyjdzie do E. Wow, nikt. Dobra. Jezu, co wy tak wychodzicie? No na kamerach nikogo nie ma. Dobrze. Mam dwanaście sekund na zabicie kogoś. W sensie, w sensie cooldown. Mamy jeszcze osiem sekund. siedem, sześć, pięć. No super, dziękuję, że się w grupach trzymacie. Dobra, kabelki raz. Dobrze, zrobiliśmy sobie kabeleczki. Fantastycznie jest. Dobra, musimy iść kogoś zabić. To jest mój cel. To jest mój cel zdecydowany. Dobra, no nikogo tu... Ja sprawdzę sobie... Dziękuję, że wychodzicie, kocham was. Dobrze, zobaczmy sobie admin, gdzie, gdzie są ludzie. Dobra, w communications nawet nie będę sprawdzał, bo tam prawie nigdy nikogo. O. Wygrałem przez to, że każdy wyszedł. Super ekstra granie na widzę taktyki. Dobrze. Mm, limon. Ostatnia gra w tym odcinku, bo mam mało miejsca w telefonie. Chłe. Dobra, teraz czarny. Czarny podobno daje impostora. Hehehehe. I jak się kręcę? sto lat wspólnikowi, jak chcecie, możecie, co? Ja nie chcę czapek urodzinowych zakładać, wy tam startujcie. Wy tam startujcie. Dobra, startują. Fantastycznie. Zmieniłem czapkę, to na pewno pomoże. O, widzicie? No to w ogóle nie przypadek. W ogóle to nie przypadek. Dobra. Fejkujemy sobie admina profesjonalnie. Fantastycznie, fantastycznie jest. Dobrze, no to co? Yy, tam, tam była Julka. Nie patrz, oni myślą, że ja teraz tam idę, ale ja profesjonalnie idę tam. Wyminąłem limonkę, super. A więc ja teraz profesjonalnie idę tam, ale teraz tego gościa ominąłem. Dobra, no to teraz... Profesjonalnie? No tam skoczę. No, dobra już. No. Mam trzy sekundy. Dwie. Jedno. No.
Dobrze, fantastycznie. Kocham, kocham, że mi nie reaguje. Kocham to. Gdzie? A. Ok. Kocham, jak mi nie reaguje. Dobra, przynajmniej, przynajmniej gość nie wie, jak się gra. To już jest jakiś plus. Lime sto lat zaśpiewacie mi? Nie. Dobra, y, wiem, jestem daltonistą. Oczywiście, jak chcecie. Nie. No widzicie, no to jest jakby... More, ja chcę more. Chcę more, jeszcze more chcę. Aha, bo to są na innych mapach, fantastycznie. Dobra, na kogo? Nyby my. Dobra, ja dam skip. Żeby, wiecie, żeby nie było podejrzanie, nie? Patrzcie, piszemy to samo z limonką. To jest przeznaczenie. Jeden na mnie, fantastycznie. Jezu, ale naprawdę, to było akurat szczęście, że ten gość nie umiał grać, bo ja już myślałem... Ale dobrze, że cooldown na dziesięć sekund, bo ja jestem noobem. Jeszcze bym przypadkowo wyszedł, to by było piękne. Dobra, Julka, trzeba ciebie zabić. No dobra. Trzeba cię... Nie, no nie zabijecie, Juleczko, co ty. Dobra, i teraz profesjonalnie... Pro... Kocham cię. Kocham cię. Zabiłeś. Pomarańcz. Dlaczego pomarańcz? Bo bez powodu, ale może on chce coś powiedzieć, daj mu. Bo do pięć sekund, fantastycznie. Kto chce zobaczyć, jak robię śmieci? Ja. Nie. No wiecie, to jest, yy, no. Fantastyczne głosowanko. No dobra, zagłosujmy na pomarańczowego, żeby jakiś gość odpadł w końcu. No dobra, głosuj. Dobra, głosuj. Głosuj, zagłosował? Nie, jeszcze nie zagłosował. No głosuj, dobra, zagłosował? Nie, nie zagłosował. A. Jak to remis? Jak to możliwe? No ja nie składam petycji. No one ostatnio, jak to kocham życie. Dobrze, zróbmy sobie reaktor. Albo O dwa, bo to jest całkiem dłuższe do naprawienia. No oj, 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 zrobiło się O dwa, oj, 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 oj.
Dobra, idziemy tam. Ja teraz w rzeczywistości, patrzę. Ja, ja w rzeczywistości idę tam. Ja muszę zauważyć, żeby była dobra zmyłka życia. Dobra, proszę spojrzeć. Juleczko, papa. Dobra, zrobimy sobie kabelki, tak. Robimy fantastycznie kabelki. No, dobra, teraz tego taska zrobimy. Fantastycznie, fantastycznie poszło. Dobra, co, idziemy tam, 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 tam idziemy. A w rzeczywistości... W rzeczywistości nie wiem, gdzie idziemy. W rzeczywistości pójdziemy sobie, o tam, tam, tam. O, skupa. Dobra, fantastycznie. A, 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 limonka. Na oczach. Jak nie ona, to ja. Ja i pom... Ja i pom Ele, więc czyść. Super, nie wiem, nie wiem skąd on to wywnioskował. Ale czarny na oczach. Limonka. Dobra, i później nam zostanie jeden. Limonka. Obiecuję limonka. Obiecuję limonka. No to na, to na, na pewno ja ją wywalę. Czarny. Limonka. Jak nie ona, to ja. No i super. <gasps> Dobra, wygrana. Ez. No w sensie, no jeszcze jeden został, ale to włączę reaktor, no i będzie spoko. Limonka was not an impostor. Chłe. Dobrze, no to teraz szybko, szybko robimy sabotaż. A, no tak, bo on tam wyszedł. Hehe. Więc to był taki powrót do Among Us mimo, no to jest taka aktualizacja i to special, że nagrałem aktualizację, nie? Ale już do Among Us raczej nie wrócę. No ale jeszcze raz z wami żegnam, zostawcie łapkę w górę, suba i cześć!